Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie ze słonecznego Dubaju, a w sumie ze słonecznej Szardży. Jesteśmy dzisiaj na wielkich międzynarodowych zawodach Longinesa, skokach przez przeszkody, w których startuje Amelia, tą, którą już wcześniej poznaliście, Polka, która od ośmiu lat mieszka w Dubaju, ma tutaj konie i startuje. I to są naprawdę ogromne zawody teraz, ponieważ są dwie gwiazdki, ale oprócz zawodów dwugwiazdkowych jest wielkie Grand Prix sto pięćdziesiąt pięć pięciogwiazdkowe, czyli naprawdę tu już jest ogromny poziom. E, jesteśmy tutaj od samego rana, teraz mamy jakoś godzinę jedenastą. Amelia jedzie konkurs sto dwadzieścia, miała jechać sto trzydzieści pięć, ale wyszły jakieś maniany i no nie wiem, coś się pokręciło przy zapisywaniu i jedzie sto dwadzieścia, ma zamiar wygrać, także trzymajcie za nią kciuki. Ogólnie widzicie mój nos, jak jest czerwony, jestem tak chora. My już z Matim myśleliśmy, bo Mati też jest chory, że w ogóle nie przyjedziemy na te zawody, ale nafaszerowaliśmy się wszystkimi lekami, jakie po prostu kupiliśmy. Czujemy się w miarę okej, no bo też obiecaliśmy wam ten film z zawodów, żeby wam pokazać, jak wyglądają, e, tutaj te zawody w Dubaju i tak dalej, te wielkie, takie prestiżowe. Także
Jezus, znowu samolot leci, no możemy to dzisiaj nagrać. Jezus Maria, samochód, to, samolot, traktor.
No, także podsumowując, zafaszerowaliśmy się lekami i jesteśmy tutaj dla was, aby wam wszystko nagrać, ale powiem wam, że jest ciężko. Szczególnie teraz jest już godzina, no już nie jest tak rano, bo tu jesteśmy od ósmej jakoś, nie? Ósma, od dziewiątej jakoś, no. To było już tak przyjemnie chłodno, a teraz się już robi coraz bardziej gorąco, także jest coraz bardziej ciężko. W ogóle jestem cała na Silweara dzisiaj, zobaczcie, też. Skarpety mam w Silweara, bryczesy mam w Silweara, bluzkę mam w Silweara, Amela też jedzie cała na Silweara na zawodach. Ja się ubrałam na końsko, ponieważ prawdopodobnie potem pojedziemy sobie z Amelią na pustynię na jej koniach, także też coś ponagrywam dla was fajnego. Zobaczymy jeszcze, jak się będę czuła, bo jak zejdą ze mnie leki, to nie wiem, czy nie pójdę <laughs> spać gdzieś tutaj na trybunach. I w ogóle muszę wam coś powiedzieć. E, oglądaliśmy teraz właśnie do, do, dosyć sporo przyjazdów z Amelią, bo Amelia jedzie dopiero sto dwudziesta druga. I powiem wam, że tu jest taki poziom tego jeździectwa, słuchajcie, niby wielkie międzynarodowe zawody, a niektórzy tutaj jadą, jakby po prostu pierwszy raz na y, koniu siedzieli i się tylko trzymają, aby tylko wygrać, aby tylko być jak najszybszym, aby tylko przejechać. Jakby ja nie chcę się z nikogo śmiać <laughs> ani nic, ale po prostu sama Amelia mówi, że to tak komicznie czasem wygląda, jak po prostu e, oni próbują za wszelką cenę jak najszybciej jechać, e, miotają się na tym koniu normalnie w siodle e, i, i no na pewno w Polsce e, uważam, że w Polsce mamy dużo, dużo lepszych jeźdźców niż niektórych tutaj. Ogólnie też, no wiecie, w Polsce Teraz dużo mówi się o tym etycznym jeździectwie i tak dalej. Jakieś szarpaniny na zawodach koni, używanie bata jest coraz bardziej nagłaśniane. E, a tutaj właśnie mm, jakby masę było przejazdów, co po prostu szarpali się z koniem i tak dalej. I jakby ja uważam, to, że to jest już kwestia kultury, ale tutaj na to no, nie zwracają w ogóle uwagi. E, no po prostu jedzie, szarpie się, jedzie, próbuje wygrać e, i tyle. Także uważam też, że Polska jest jednak e, o wiele takim etyczniejszym, bardziej etycznym krajem dla koni, mimo wszyst-, mimo wszystkiego, mimo tych wszystkich niektórych afer na zawodach, to i tak uważam, że w Polsce wszystko to lepiej wygląda. Ale oczywiście nie wszyscy tak jeżdżą, nie chcę wrzucać, e, wszystkich do jednego wora, bo było naprawdę, e, wiele bardzo ładnych przejazdów, takich wiecie, e, ręka do przodu, zero szarpaniny, e, bardzo ładnie jakby ten jeździec siedział w tym siodle, ale no po prostu też były takie aż skrajne przypadki, co myślałam, że jeździec zaraz spadnie z tego konia, tak go miotało w tym siodle, a w rankingu był pierwszy, e, więc no takie trochę komiczne to było. Ogólnie stajnię już widzieliście w poprzednim filmie, ale teraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda podczas zawodów. Tam już traktor jeździ i przygotowuje ogromny parkour na te pięć gwiazdek. Tutaj mamy trybuny i są tutaj trybuny V I P-owskie z takimi fotelami. E, tam mamy normalne trybuny. E, I zaraz Wam pokażę sklepiki, które po prostu przyjechały. Tak jak na polskich zawodach są różne stragany ze sprzętem, tak tutaj też są. I zobaczcie, mamy tutaj różne stragany, tutaj mamy w ogóle kawalora, który jest też w Horse and Pony, różne siodła, kaski, sprzęt. Także wygląda to naprawdę identycznie jak na polskich zawodach. Takie namiociki ze sprzętem. O, tu też jakiś duży sklep się rozłożył. Także, o, derki w ogóle, ja nie wiem po co im grube derki. Serio, są mega grube derki i, i je sprzedają. O, siodła z Prestiża, pełne siodło z Prestiża. Czapraczki. Z jakiej marki? Nie znam tej marki, ale w ogóle pierwszy raz widzę jakieś ładniejsze czapraczki niż te, które były w ich sklepach jeździeckich. Ten błękitny mi się podoba. Szary też ładny. Właśnie do Amelii zadzwonił Luzak, że jej koń jest gotowy i może iść wsiąść, także Amelia poszła na rozprężalnię i właśnie jej idziemy szukać. I ją ponagrywamy, jak się rozgrzewa. Mamy tam Amelię, która właśnie wsiada na konia, jej luzaka i jej mamę. I Amela się będzie zaraz rozprężać.
W ogóle na tych zawodach można zobaczyć tak wiele różnych narodowości, tyle ludzi po prostu z różnych krajów, czy kraj się mówi? Z różnych kraj? Krajów, Boże, przepraszam was za mój język polski, ale no po prostu mnóstwo ludzi przeróżnie ubranych, niektóre panie nawet startują w tych chustach na głowę, które mają założone pod kaskiem, także po prostu szok, ile tutaj wszystkich kultur się znajduje e, i po prostu każdy jest równy, nikt na siebie krzywo nie patrzy, e, nikt siebie nie ocenia za inny kolor skóry czy inny strój. I po tygodniu spędzonym tutaj, po ponad tygodniu spędzonych w Emiratach, e, mogę szczerze powiedzieć, że są bardziej tolerancyjni niż e, ludzie w naszej Polsce. Naprawdę, tutaj nieważne, jaki masz kolor skóry, jak się ubierasz, jaki, jaką religię wyznajesz, no po prostu w tych Emiratach każdy jest równy. I zaznaczam, że mówię tutaj o Emiratach. Wiadomo, że są inne państwa islamskie, w których jakby jest więcej rygoru, więcej zasad e, i tak dalej, ale w Emiraty są naprawdę bardzo, bardzo tolerancyjne. Słuchajcie, Amelia już idzie na parkour startować. Trzymajcie kciuki.
Jaki super konik! Tak ładnie skakał. Pięknie. Ale ładnie wygląda w tych nausznikach z Silweara. <laughs> No pięknie. Jak tam przejazd? Opowiedz swoim fanom.
Super. <laughs> Super przejazd, idealnie. Nasz młody baby się uczy skrótów i idealnie mu poszło, niczego się nie bał, także jestem bardzo zadowolona.
Super, gratulacje raz jeszcze.
<laughs>
Ale pięknie. Siedzę na top koniu w Dubaju, który właśnie dzisiaj szedł Longinesa. <laughs> I zaraz jedziemy z, e, z Amelią następna pustynię, także wam wszystko pokażę. W ogóle zapomniałam oficerek, także ubrałam się cała, ale oficerek zapomniałam. A potem pokażemy wam ten duży konkurs Grand Prix. Mam nadzieję, że jeszcze zostaniemy na niego i wam pokażemy ten ogromny konkurs.
Całe silvery. Silver.
Silver, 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 silver.
Silver, silver, silver.
<laughs> Silver is the best. Amelia, czemu ty zsiadłaś z konia na środku pustyni?
Skończył się właśnie konkurs sto czterdzieści pięć i czekamy na rundę honorową. Była już rozgrywka, mamy zwycięzców e, i chyba Włoch wygrał, słuchajcie, Włoch. Włoch wygrał.
Włoch wygrał.
Włoch wygrał. Tu, w Dubaju.
Nie, nie wygrał Włoch.
Rozkładają, no Włoch wygrał.
Irlandczyk, To jest flaga Irlandii właśnie.
Irlandczyk? A, a ja tutaj widać, jakby była włoska. Dobra, to jednak Irlandczyk, ale i tak Irlandczyk wygrał w Dubaju. E, I rozkładają czerwony dywan na dekorację. Widzicie mój nos? To jest po prostu tragedia, jak ja wyglądam, jestem chora, masakra. Słuchajcie, e, wróciliśmy już do hotelu. E, bardzo dziękuję jeszcze raz Amelii za wspaniały dzień na tak prestiżowych zawodach, że nas oprowadziła, że mogłam wsiąść na jej konie i tak dalej. Co do przejazdu Amelii na zawodach, to muszę Wam powiedzieć, że zdobyła dziesiąte miejsce, które było płatne, czyli że zdobyła tam nagrodę e, pieniężną za to miejsce. E, było bardzo wysokie, ponieważ było około stu zawodników i była dziesiąta, także naprawdę wspaniale. No i co do jazdy Amelii, to widzieliście, jak ona <laughs> bardzo ładnie jeździ, bardzo technicznie, z delikatną ręką e, i naprawdę ta polska zawodniczka e, zaprezentowała polskie jeździectwo na tej arenie dubajskiej bardzo, bardzo dobrze i na tle tych wszystkich tutaj, e, jak to powiedzieć, tutejszych jeźdźców wypadła moim zdaniem najlepiej i bardzo, bardzo y, dobrze. Także to już jest koniec naszej jeździeckiej przygody w Dubaju. Mam nadzieję, że Wam się podobało e, i czekajcie teraz na przygodę marokańską. Buziaki, pa!